Siemanko, siemanko widzowie. Dzień konta premium w wocie. Pokazuję, jak zrobić. Także tak, jesteśmy w garażu. Wchodzimy na sklep premium. Dajemy zaloguj się. Ja mam to automatycznie zrobione. Wchodzimy na swój link World of Tank. A czemu to zaś nie wskoczyło? Dobra, jeszcze raz. World of Tank. Czy nie, tutaj to było. World of Tank tutaj, ten po lewej. Schodzimy troszeczkę niżej. Jest coś takiego jak szlak bojowy. Klikamy. Szlak bojowy dwa tysiące dwadzieścia cztery. I jest rozpocznij podróż. Klikamy. No i tutaj macie cały swój rok pokazany, ale tutaj jest linia pokazowa. Także klikamy do końca. Ja już to zrobiłem, także możecie sobie na spokojnie to zobaczyć. I na końcu wyskakuje nam dzień konta premium. Ja tutaj mam otrzymano, ale dajecie akceptuj i macie dzień konta premium. Także tak, no i cieszcie się dniem konta premium. Zapraszamy do Atai. Są fajne dupeczki, i tak dalej, i tak dalej, piwerko. No. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji. Do